Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Roman Biskupski, Stowarzyszenie Nadzieja i Radio Legionowo. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym przyjął zaproszenie do naszego radia pan Adam Nadworski. Jak widać po uniformie, jest to człowiek wojskowy, ale generalnie w naszym mieście pełni funkcję komendanta Straży Miejskiej. I pomimo tego, że teoretycznie wszyscy wiedzą, co to jest Straż Miejska, to może kilka słów na temat, co to jest Straż Miejska, kiedy została powołana, ile mniej więcej liczy y, osób i na dzień dzisiejszy jakie takie podstawowe zadania wykonuje.
Jeżeli chodzi o Straż Miejską w Legionowie, historia sięga roku dziewięćdziesiątego, w momencie, kiedy były zakładane, zawiązywane te straże, ta formacja nowa, całkiem nowa, jeżeli chodzi o kraj nasz, o Polskę. Jedna z pierwszych straży, która była powołana w Polsce, była właśnie Strażą Miejską w Legionowie. Ówczesny komendant Straży Miejskiej Ryszard Gawkowski, który był mieszkańcem i jest mieszkańcem Legionowa, taką formację powoływał do istnienia. Wtedy jeszcze oczywiście nie było ustawy o strażach gminnych, to było w powijakach. Ta formacja się tworzyła. Tworzyła się, była modyfikowana, przybywało, ubywało pracowników, ludzi, funkcjonariuszy, no i trwa do dnia dzisiejszego.
Ale panie komendancie, to, yy, czyli ponad dwadzieścia lat, tak? dziewięćdziesiąty to jest ponad dwadzieścia lat, trzydzieści lat, jak ten czas szybko leci.
Ponad trzydzieści lat. Ponad trzydzieści lat.
Pytam dlatego, że w skali kraju różnie było. Oczywiście ten okres, kiedy myśmy, yy, nasza straż powstawała w Legionowie, yy, również zawiązywały się straże w całym kraju. No i opinie były o niej róż, o nich różne, niektóre zostały, zakończyły swoją działalność.
Tak.
Jak to się stało, że w Legionowie straż nasza tyle lat funkcjonuje? No i praktycznie jak przeglądam naszą prasę, telewizję i nie tylko, i rozmowy z mieszkańcami, nie ma negatywnych opinii.
Proszę Państwa, nawet jeżeli one są, staram się te negatywne opinie czy jakieś e, sytuacje, które należy wyjaśnić, robię to na bieżąco.
Jak wy to robicie?
Robił to ówczesny komendant straży i ja to dalej właśnie czynię. Czyli jeżeli jest jakiś problem, albo ludzie, albo mieszkańcy widzą, że sytuacja jest jakaś, którą należy wyjaśnić, czyli że Straż Miejska coś być może źle robi. Ja nie mówię, to są tylko ludzie, prawda? Trzeba to wyjaśniać na bieżąco i ja to robię. Proszę Państwa, pierwszą podstawową zasadą jest fakt, że my jesteśmy dla mieszkańców. To my, ja przede wszystkim, mój zastępca, Wsłuchujemy się w głos mieszkańców, bo jeżeli oczekują od nas mieszkańcy konkretnych zadań, takich, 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 mówimy o bezpieczeństwie szeroko pojętym, to ja muszę się dostosować, czy to mi się podoba, czy nie. I to czynimy przez ponad trzydzieści lat i ja myślę, to jest po prostu taka podstawowa zasada. Róbmy tak, żebyśmy służyli społeczeństwu i żeby społeczeństwo było i mogło liczyć na nas i mogło mieć wsparcie w tej formacji.
Dobrze, mówi pan, panie komendancie, słuchamy głosu mieszkańców. Tak, to takie ogólne pojęcie. A na przykład jeżeli weźmiemy ostatni miesiąc, tydzień, jak to wygląda w praktyce?
Proszę Państwa, nie trzeba daleko sięgać. Wczoraj godzina popołudniowa, jeszcze jestem w pracy, słyszę na radiu, gdzie generalnie mam radio służbowe włączone, gdzie się komunikują moje patrole, moje załogi z dyżurnym, że jest jakaś sytuacja, że prawdopodobnie doszło do jakiegoś tam poturbowania, czy ewentualnie jakiegoś tam napaści, no trudno powiedzieć, na odległość przez telefon. Informacja pierwsza przyszła od dyżurnego policji, a dlatego, bo my siedzimy w tym samym budynku, co jest komenda policji, więc tutaj mamy i ta współpraca jest super i wtedy wymiana informacji tym bardziej. Jest konkretna informacja. Na chwilę obecną gdzieś tam policyjna załoga jest dalej, na ulicy Piłsudskiego w rejonie trzy pięć numeru, czyli gdzieś przy naszym dworcu Centrum Komunikacyjnym, doszło do jakiegoś zdarzenia z udziałem kobiety i małego dziecka, mężczyzny, który ją zaatakował. I ja udając się, będąc na mieście, udając się w tamten jakby rejon miasta, jak się okazuje, rzeczywiście stoi mój patrol e, oznakowanym radiowozem, włączone światła niebieskie. Co się dzieje? Generalnie patrzę, pan został już e, obezwładniony, zatrzymany, użyto siły fizycznej, e, myślę, że i tam pewnie kajdanki zostały użyte, bo jak się później okazało, to mężczyzna był bardzo agresywny, taki bardzo pobudzony i próbował po pierwsze atakować najpierw kobietę, a później wózek z tym malutkim dzieckiem, czyli być może, może, być może, to nie jest jakby potwierdzone, był pod wpływem jakichś może środków czy alkoholu, tak zareagował organizm. Sytuacja była na pewno nienaturalna i my tam byliśmy. Zneutralizowaliśmy niebezpieczeństwo. To jest właśnie odzew na sytuację, że my jesteśmy potrzebni, jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być, bo jesteśmy na terenie miasta.
Dobrze, co to... Nasze miasto jest dość rozległe, ma kilka różnych rejonów i tak dalej. Co przeciętny mieszkaniec naszego miasta powinien zrobić, kiedy zauważy coś, co jest niezgodne z takim ogólnym porządkiem, prawda? Czyli taki przypadek nawet jeżeli, o którym pan komendant wspomniał. Co powinien, jak może się z wami skontaktować?
Proszę Państwa, przede wszystkim są numery alarmowe. Czy to będzie sto dwanaście, czy nie wiem, czy tam jeszcze działa ten numer ogólnokrajowy, ogólnopolski dziewięć dziewięć siedem, ale dziewięć osiem sześć, wybrany, wybrany numer alarmowy Straży Miejskiej na terenie Legionowa zadziała i mój dyżurny oczywiście ten numer najczęściej Odbierze, jeżeli nie będzie linia zajęta i on, ten numer zostanie odebrany i załoga zostanie skierowana, bo jest jakaś potrzeba, czy sytuacja, czy zgłoszenie. Nie bójmy się zgłaszać na różne numery alarmowe. Może być sytuacja taka, że tak jak na przykład były e, już takie e, pory roku, że na przykład wichura powywracała, pourywała przewody. Linia nasza po prostu była zablokowana, tyle było zgłoszeń, więc wtedy próbujmy z innych telefonów, numerów alarmowych korzystać. Zgłaszajmy wszystko, co widzimy, co jest na terenie miasta nieprawidłowe, z tego względu, że później dane służby po prostu wymieniają się informacjami. I pierwszy z takich, z takich sytuacji, pierwszy przykład, tak, proszę Państwa, widzimy, leży osoba gdzieś tam ewentualnie na ławce, pod ławką, na dworcu, czy gdzieś w parku. Proszę Państwa, nie bójmy się tego zgłaszać, bo być może, bardzo często też tak się zdarza, to nie jest tylko przysłowiowa osoba nietrzeźwa, mówią, a pijak to niech sobie poleży, wytrzeźwieje i pójdzie. Osoby potrzebują nieraz naprawdę pomocy. Mógł dostać dany, dany osobnik, dana osoba, mógł dostać udaru, wylewu. Ta osoba mogła być y, po prostu zasłabnąć, po prostu w najzwyczajniej w świecie zasłabnąć, więc nie bójmy się dzwonić. My to za każdym razem weryfikujemy. Jeżeli nie my, jeżeli nie możemy podjechać, bo na przykład załoga jest choćby nawet zajęta inną interwencją, powiadomimy inne służby. Na pewno mieszkaniec nie zostanie bez pomocy.
Dobrze. Panie komendancie, wspomniał pan o tym, że jesteście w jednym budynku z policją naszą powiatową, tak?
Tak.
I y, czyli jeżeli ktoś dzwoni na dziewięć dziewięć siedem sto dwanaście, to w jakim czasie powinna informacja dotrzeć do was? On może od razu się dodzwonić, czy czeka właśnie w kolejce? Z waszego doświadczenia, jak to wygląda? Żeby nie zniechęcić ich po prostu ludzi.
Najczęściej, mhm. Najczęściej to się odbywa tak, że po otrzymaniu informacji przez dyżurnego policji, bo na przykład ktoś się dodzwonił do policji, dyżurny się rozłącza i już nie wybiera po prostu numeru do nas, bo jest zapowiedź, trzeba tam te dwadzieścia sekund odczekać i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu wychodzi przez jedne drzwi, otwiera drugie i jest u mojego dyżurnego i mówi krótko i na temat. Słuchaj, jest to, to, to i to. Masz załogę, jeżeli masz, to spróbuj podesłać, ja ci ściągam, nie wiem, z komisariatu załogę, bo moje są za, zajęte, prawda, na terenie miasta jest jakieś poważne zdarzenie, ale kolejne zdarzenia powodują, że trzeba znowu pomóc ludziom. Mieszkaniec musi być objęty tą pierwszą taką podstawową opieką, on nie może pozostać sam.
Panie komendancie, jak wspominaliśmy o tym, że y, pracujecie w tym samym budynku, jest policja, jest Straż Miejska. Mieszkańcy często pytają, co mam zrobić, dzwonić na policję, czy dzwonić do Straży Miejskiej? Czy jest jakiś podział konkretny i ustalony, żebyśmy mogli powiedzieć, tutaj dzwonię do Straży Miejskiej, a tutaj dzwonię do policji w tej sprawie? No bo przeciętny mieszkaniec no nie potrafi, tak?
Nie musi wiedzieć, oczywiście, proszę Państwa, jak najbardziej, od tego są telefony alarmowe, żeby po prostu zadzwonić, poinformować, czy zgłosić konkretne zdarzenie, czy sytuację.
E, Przeciętny mieszkaniec po prostu wie, że ma zadzwonić do służb. Czy to się będzie odbywało z telefonem do nas, czy do policji, to myślę, że mniej jakby tutaj ma znaczenie, bo ważne, żeby, żeby poinformować jak najszybciej, w sposób logiczny, przekazać to, co chci- chcielibyśmy zgłosić.
Czyli mieszkaniec nie musi analizować, do kogo dzwonić.
Nie musi.
Ważne, żeby zadzwonił i poinformował czy policję, czy Straż Miejską, a wy już między sobą rozdzielicie to zadania, kto będzie interweniował.
Tak, dokładnie.
A teraz takie pytanie.
Dokładnie tak.
Czy możemy powiedzieć mieszkańcom miasta Legionowo, że y, Straż Miejska działa tam, gdzie jest prawo miejscowe, czyli kwestie porządkowe głównie, kwestie dotyczące tego, co dzieje się w mieście. Natomiast jeżeli dochodzi do przestępstwa i y, przestępstwa popełnionego zgodnie z kodeksem karnym, ale tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, tylko tam, gdzie są y, powiedzmy cięższe wystąpienia, to y, narkotyki, bójki, y, uszkodzenie zdro- zdrowia, życia i tak dalej, to tym zajmuje się policja, a Straż Miejska tym wszystkim takimi sprawami dotyczącymi funkcjonowania porządku publicznego i tak dalej.
Tak, dokładnie. I może ja bym spróbował w kilku punktach po prostu wymienić, bo po prostu, żeby zgłaszając nawet do nas, żebyśmy też wiedzieli do Straży Miejskiej, że rzeczywiście to jest w naszych kompetencjach, ja nie będę czekał na tę informację z policji albo policja od nas, tylko się będę zajmował tym tematem, czyli zlecę, czy mój dyżurny do wykonania. Podstawowa sprawa, proszę Państwa, działamy w miejscach publicznych. Policja prowadzi i, i, i interweniuje również w miejscu zamieszkania, czy to w domach, czy w bloku, czy na klatkach schodowych gdzieś tam wspólnot. To są sytuacje, gdzie wchodzi rzeczywiście policja, ona ma do tego uprawnienia. My działamy w miejscach publicznych. Od, zacznę od tego. Podstawowa zasada, proszę Państwa, leży, tak jak już mówiłem, jakaś osoba potrzebująca. Dobrze, niech on będzie osobą nawet nietrzeźwą, ale jeżeli będziemy mieli ujemne temperatury, na dworze zimno, ziąb, gdzieś tam ta pora jest zimowa, ten, ta osoba, ten ktoś, który leży, on potrzebuje realnej pomocy. Proszę Państwa, czy my go zawieziemy, czy my wezwiemy pogotowie, czy odwieziemy go do domu, czy na Izbę Wytrzeźwień, gdzie mamy taką umowę jako Gmina Miejska Legionowo w Warszawie na ulicy Kolskiej, to już jakby dyżurnego, czy moja decyzja, co dalej będzie z daną osobą się działo. Ale na pewno nie zostawimy mężczyzny czy kobiety na pastwę losu, bo ona sobie leży i jak po, za dwie godziny wstanie, to ewentualnie pójdzie w swoją stronę. No nie, nie taki tok myślenia. Proszę Państwa, jeżeli ewentualnie takie Bardzo często są zgłaszane do policji.
Tu... Hmm?
Na przykład wolno biegające psy po mieście, tak? Proszę Państwa, robimy to skutecznie i robimy to od lat. Od kilku lat, jeżeli mogę powiedzieć, to z tego miejsca potwierdzić przede wszystkim, że generalnie, jeżeli chodzi o wolno biegające takie bezpańskie psy, takiego problemu w Legionowie w mieście nie ma, z tego względu, że te psy po prostu są po pierwsze do nas zgłaszane, my je odławiamy i nie dochodzi do, tak jak miało to wielokrotnie miejsce, nie dochodzi do sytuacji pogryzienia, zaatakowania, przewrócenia jakiejś osoby czy dziecka idącego z czy do szkoły. Tych sytuacji odpukać naprawdę nie ma, bo działamy zapobiegawczo, po prostu te psy są odławiane.
I tutaj mówimy o relacjach między mieszkańcem miasta, Strażą Miejską i policją i, i, i udziału mieszkańców w tym y, przestrzeganiu ładu, porządku i, i w mieście. A czy wy macie, y, mieszkańcy przychodzą i mówią, no dobrze, ale jest podobno jakiś system kamer, który obserwuje niektóre części miasta, prawda? To czy, jak to wygląda?
Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, od dwa tysiące dziesiątego roku system monitoringu miejskiego miasta Legionowo ciągle był modyfikowany, rozbudowywany. A dlaczego mówię od tej daty? Bo w dwa tysiące dziesiątym roku przejęliśmy monitoring miejski w Legionowie.
Przejęliśmy jako Straż Miejska.
Tak, my jego obsługujemy, my zlecamy konserwację, naprawy, mamy na to przeznaczane przez prezydenta miasta odpowiednie środki, odpowiedniej wysokości, żeby to funkcjonowało. Nawet jeżeli chodzi o zgrywanie materiałów dla organów uprawnionych, czy dla policji, czy dla sądu, prokuratury, to to się odbywa na chwilę obecną w budynku Komendy Powiatowej Policji, bo tam jest serce czy siedziba no właśnie tego monitoringu miejskiego. Tam się to wszystko odbywa. I tam operatorzy monitoringu miejskiego również pracują i obsługują kamery. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o monitoring miejski, to jest czterdzieści dziewięć kamer obrotowych, trzysta sześćdziesiąt stopni, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Dużo.
System nagrywa, trzydzieści dni archiwizuje. Po tych trzydziestu dniach, jeżeli chodzi o nagrania, najstarsze są kasowane automatycznie, w te miejsca wchodzą nowe.
Panie komendancie, widać pana i pana zastępcę, jak i również strażników miejskich w różnych, w różnych częściach miasta. Widzimy was w telewizji legionowskiej i w różnych wydarzeniach miejskich, tak? Jakby pan powiedział, co by pan mógł powiedzieć mieszkańcom na temat profilaktyki? Co wy sami jako straż realizujecie, żeby nie dopuścić do powstania tych różnych wydarzeń, o których żeśmy wspominali?
Proszę Państwa, podstawową zasadą, to ja ciągle będę powtarzał i o tym ciągle mówię, że lepiej zapobiegać, edukować, szkolić. I gdzie to robimy? Już od najmłodszych lat w przedszkolach, w szkołach, w klasach jeden trzy. Później jest coraz trudniej dotrzeć do oczywiście młodego człowieka, ale robimy to też z seniorami. Jeżeli będziemy mówili, że e, bezpieczny pieszy czy bezpieczny rowerzysta to on jest widoczny, a jeżeli będzie widoczny, to znaczy, że ma albo element odblaskowy, albo wie, jak się zachować, albo już w szkole czy w przedszkolu zostały jemu pewne podstawowe zasady poruszania się po drogach, chodnikach, ścieżkach, przejściach przekazane, to to będzie skutkowało tym, proszę Państwa, choćby nawet brak zdarzeń drogowych na przejściach dla pieszych w Legionowie. Potrącenie dziecka, potrącenie seniora. Senior wie, jak zejść z roweru i kiedy i dlaczego, bo jest, czy jest śluza, czy jest przejście, czy jest jakakolwiek inna przeprawa. Temu mają służyć i służą właśnie te spotkania, które prowadzimy w przedszkolach, szkołach i z seniorami. I właśnie o to tu chodzi. Permanentna edukacja społeczeństwa od najmłodszych lat i żeby to było powtarzalne. Robimy to, nie ukrywam, przede wszystkim z policją, bo uzupełniamy się. Są nieraz pytania, gdzie ewentualnie jest pytanie o narkotyki. No my spraw z narkotykami, jeżeli chodzi o sensu stricte po prostu, czy zażywanie, czy jak działają, czy jak organizm działa, no nie prowadzimy. Robi to policja, dlatego często nieraz można spotkać, że jesteśmy gdzieś na jakiejś pogadance z dziećmi, z elementami odblaskowymi, na przykład z policją, która profesjonalnie, fachowo odpowie na inne pytania nie dotyczące nas jakby.
W imieniu słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który reprezentuję również, chciałbym podziękować za wasz udział właśnie pana komendanta osobiście, ale również i zastępcy czy, czy strażników miejskich właśnie w tym informowaniu, prawda? W tym informowaniu, które pokazujemy, bo przychodzą do nas słuchacze, mieszkańcy i mówią, że, że chcieliby, w tej chwili jest akurat okres wiosenny, ale głównie w zimie, no w różnych sytuacjach, żeby im przypomnieć, właśnie szczególnie jeżeli chodzi o senior, na senior, który prze, korzysta z roweru, osoby, jak zabezpieczyć swoje własne mieszkania, jak zachowywać się na targowisku, prawda, czy na cmentarzu, kiedy jesteśmy poddawani różnym sytuacjom, bo jesteśmy uśpieni. No, idziemy na cmentarz, mamy głowę zajętą tym, po co idziemy i nie zawsze zwracamy. A takie spotkanie z mojego doświadczenia właśnie z panem komendantem czy ze strażnikami przypomina, że my nie jesteśmy bezpieczni i tą portmonetkę mamy schować w inne miejsce, czy... ale to o tym może pan dwa słowa.
Oczywiście, proszę Państwa, są różne sytuacje, gdzie złodzieje, gdzie osoby, które chcą nam zrobić krzywdę, czy włamać się do domu, czy ukraść nam torebkę, to wiadomo, że po pierwsze, okazja czyni złodzieja, A po drugie, no jeżeli nie będziemy myśleli to, co robimy ewentualnie w danej chwili i beztrosko tą torebkę gdzieś postawimy na ławce na cmentarzu albo obok gdzieś drugiego pomnika, to wiadomo, że wcześniej czy później może dojść do sytuacji, że tej torebki możemy nie mieć albo zawartości w niej zawartej.
W autobusie.
Proszę Państwa, następna sytuacja. Wkładanie gdzieś tam portfela z tyłu do kieszeni, do, czy telefonu, czy ewentualnie torebka, w której mamy tylko delikatny suwaczek i tam gdzieś siedzi ten portfel właśnie i karty płatnicze i tak dalej. To wszystko czyni okazją dla złodzieja. Złodziej czeka na taką sytuację, zrobi po prostu e, tak zwany sztuczny tłok, tłum. E, być może najczęściej złodzieje, ci, którzy kieszonkowcy gdzieś tam działają, działają w kilka osób, nawet potrafią zagadywać daną osobę, a druga po prostu z drugiej strony będzie robiła swoją tą tak zwaną czarną robotę.
Szanowni Państwo, zwracamy szczególnie uwagę, teraz zaczyna się wiosna, idziemy na cmentarze, nasze targowisko jest bardzo zaludnione, szczególnie w sobotę, ale również i w wtorek, czwartek. Także przestrzegamy, będziemy starali się z komendantem współpracować i w związku, patrząc na kalendarz, na, pogo- na pogodę, jak i również porę roku, teraz wiosna się zaczyna, zaczynamy się rozbierać, zaczynamy nosić takie lżejszą, lżejsze ubrania. Wydaje nam się, że jesteśmy bezpieczni, ale będziemy Państwu o tym wszystkim przypominać. Także korzystając z okazji, chcę jeszcze zadać takie pytanie. Z, z informacji również z osiedli, gdzie mieszkają seniorzy, słuchacze uniwersytetu, mamy dobre opinie o kontaktach ze Strażą Miejską, a Straż Miejska ma tu na myśli konkretnymi, konkretnymi strażnikami. Czy możemy na ostatnie takie pytanie powiedzieć, że jeżeli mieszkam w jakiejś części miasta, to mam dzielnicowego. Czy, i, czy u Was też jest w Straży Miejskiej taki podział, że mam telefon, czy mam dzwonić do Straży Miejskiej, czy są jakieś rewiry, czy, czy jest miasto tak podzielone?
Powiem w ten sposób. Były kiedyś takie rewiry, podziały, były po prostu tak zwane według naszej kategorii dzielnice miasta, gdzie każdy strażnik był oprócz patrolowcem, miał swoją dzielnicę i on, on o nią dbał. To po prostu się jakby gdzieś siłą natury, z racji tego, że mamy strażników tylu, ilu mamy, czyli jedenastu patrolowców, no w tej chwili jest to mało realne do utrzymania, choćby nawet z tego względu, że w niedzielę nie jesteśmy w stanie wystawić patrolu, bo jest za mało ludzi, tak? To było kiedyś rzeczywiście, że można było dodatkowo jakby przyjść, nawet porozmawiać, zgłosić taki problem do swojego strażnika dzielnicowego. Tak to wyglądało rzeczywiście jeszcze pięć lat temu. Na chwilę obecną możemy wrócić do takiej ewentualnie sytuacji i do takiego ewentualnie rozwiązania w momencie, kiedy straż będzie liczyła kilka osób więcej, żeby po prostu można było ten grafik odpowiednio ułożyć.
A jest nadzieja na to?
Myślę, że jest. No, kwestia Odpowiednich pieniążków, jeżeli zachęcimy do pracy, praca na miejscu, a zwłaszcza ktoś, kto mieszka w Legionowie, chciałby tutaj służyć społeczeństwu i być po prostu takim, jak to mówią niektórzy, głosem mieszkańców i my generalnie na ten głos odpowiadamy, no to generalnie ja myślę, że kwestia czasu, bo choćby nawet teraz przyjęcia na obsługę monitoringu, gdzie też były sytuacje takie, że no, niedobór ludzi i ewentualnie odejścia odpowiednich osób na emeryturę spowodowały, że były wakaty. Więc tutaj y, sytuacja się normuje, bo, bo są przyjęcia, teraz było przesunięcie i przes- y, przyjęcia dwóch osób z zewnątrz, y, osób, które nie pracowały nigdzie, więc tutaj miejsca pracy też ewentualnie tak będą y, dla tych osób, które będą u nas, u nas pracować. Więc proszę Państwa, y, to jest wszystko y, jakby przed nami. Przede wszystkim chciałbym z tego miejsca powiedzieć, że moim takim marzeniem, proszę Państwa, by było, żeby był patrol mieszany policjant-strażnik. O wiele więcej możliwości wtedy taki patrol ewentualnie ma, może wykonać inne czynności. Była to taka praktyka już kiedyś stosowana, od której też właśnie przez to, że był niedobór kadrowy, musieliśmy odstąpić. I chciałbym do tego wrócić, bo po prostu sytuacja i ilość, nasycenie mieszkańców samochodów to po prostu no, powoduje, że na pewno sytuacje byłyby szybciej podejmowane i interwencje byłyby szybciej rozwiązywane.
Zgoda. No to więc jestem mieszkańcem miasta Legionowo, jestem kobietą, jestem mężczyzną i chciałbym się zatrudnić w Straży Miejskiej. Jakie warunki muszę spełnić?
No przede wszystkim e, trzeba być osobą niekaraną. E, jeżeli chodzi o stanowisko strażnika, to e, co najmniej, jeżeli chodzi o wykształcenie, to średnie. E, no, wiek to tutaj ukończone osiemnaście lat i, i, i więcej, tak?
Wiek? Rozumiem.
Aczkolwiek staż pracy też jest ważny, bo jeżeli byśmy mieli ewentualnie stanowisko, powiedzmy, gdzieś tam wyższe na, na, na jakiegoś inspektora czy starszego inspektora, bo są różne, tak? No to wiadomo, że ten staż, staż pracy byłby ważny, aczkolwiek no, sytuacja jakby myślę, że niedługo wymusi, że no, będziemy musieli te kryteria być może zaniżyć, że po prostu chodzi o to, żeby był chętny, nienaganny, ewentualnie stosunek tutaj do sytuacji gdzieś tam w karalności i po prostu najczęściej jest mile widziany, przynajmniej przeze mnie, mężczyzna czy kobieta, która zamieszkuje na terenie miasta, bo wtedy on jest dyspozycyjny, wtedy jeżeli gdzieś tam jakaś jest sytuacja, zmiana w grafiku, on może w każdej chwili ewentualnie przyjść, czy, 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 czy ta zmiana może nastąpić. Także ja myślę, że tutaj kwestia naboru do Straży Miejskiej w tym roku prawdopodobnie będzie brana pod uwagę z tego względu, że chciałbym wrócić do sytuacji, kiedy niedziele również będą y, obsługiwane i będziemy pracować, jeżeli chodzi o mieście.
Pytając o wiek, mam na myśli tutaj seniorów głównie naszych legionowskich. Czy jeżeli ktoś przeszedł na emeryturę, pracował albo w służbach mundurowych, albo niekoniecznie, czy kobieta, czy macie tą górną granicę jakąś, że na przykład no, do monitoringu, no może przyjść osoba, która jest w jakim wieku, czy jest górna granica jakaś?
Oczywiście. Chciałem powiedzieć, górnej granicy nie ma, o, jeżeli chodzi o monitoring, bo y, mieliśmy rzeczywiście seniorów, którzy byli na emeryturze i obsługiwali monitoring i tutaj trzeba przyznać, że się fajnie sprawdzały takie osoby. Więc y, proszę Państwa, jeżeli ktoś będzie taki chętny i pracodawca, yy, oczywiście prezydent miasta wyrazi zgodę i zawrze z taką osobą umowę, jak najbardziej takie osoby po prostu będą mogły u nas pracować.
Czyli drogie seniorki, drogi, drodzy seniorzy, szansa jest również pracowania i spełniania się również i w Straży Miejskiej.
Jest.
Szanowni Państwo, dziękując panu komendantowi, chcę powiedzieć, że pan Adam Nadworski, komendant, gościł dzisiaj u nas. Bardzo jeszcze raz dziękuję za współpracę z uniwersytetem, ze słuchaczami i w ogóle z <clears throat> legionowskimi seniorami, bo widać was wszędzie i życzę wszystkiego dobrego, zdrówka, no i pomyślności dla całej załogi Straży Miejskiej w Legionowie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.